Mamy trzy możliwości wersji do sprawdzenia, jak to można zrobić. Można zawsze ten światłowód, bo to jest odnoga, rozciąć, cofnąć, przełożyć na dobrą stronę, albo jeszcze trochę mniej taki praktyczny. Wcinkę można rozciąć, zamienić światłowód i włożyć z powrotem, albo najprostsza droga, po prostu tą tubę stąd tu przełożyć, tylko że przeskoczymy sobie tu tędy. Zobaczymy, jak to mi to wyjdzie. Jak nie, to to sobie cofnę do tyłu i tyle. Tylko że będę musiała później to jakoś zaślepić, bo to już jest odślepione. Se zaznaczyłem, że mam tu wcinkę zrobione. Dajemy sobie na tyły, żeby nie przeszkadzały nam. Te dwa za... A nie, to jest od tego światłowodu. Zapas. Dobra, też zabieramy. I te dwa przecięte mamy. To i tak zawsze wyciągamy wszystkie, żeby nam się nie plątały. Jednak tubę sobie przełożę, bo możemy zostawić sobie nawrotkę zrobić włóknami, ale z drugiej strony wolę już sobie przełożyć tubę, bo jak kiedyś coś będę chciał dospawać, przespawać, to będzie mi wygodniej to robić na sposób prawidłowy. No widzicie, tak to już sobie tu zrobiłem. Rureczkę dałem y, taką luźniejszą, żeby tuby nie złamać tu na zakręcie. Tu jak mi się fajnie udało złapać, o ten pręt stabilizujący sobie włożyłem aż tutaj tubę i tu, bo tu się bałem, że rurka będzie ciągła, to z czasem może mi złamać. Albo tu, albo tu, ale dałem w całości rurkę, jak tu widać. O, udało mi się fajnie calutką włożyć. Idealnie, ładnie sobie luźno tu leży. Wiem, że ona już się nie złamie tutaj. I tutaj leci. Jak sobie będę spał, to zawsze do tego światłowodu. I nie będę musiał nigdy nawrotów zrobić.